Nie zrealizowaliśmy nic, co sobie założyliśmy w dzisiejszym meczu. Wiedzieliśmy, z kim gramy. Drużyna UJK nie jest drużyną anonimową. Sparowaliśmy razem, w Pucharze Polski graliśmy niedawno razem. Chłopaki się znają jako sekonie, są kolegami poza boiskiem, lecz nie wszyscy rozumieją, że kolegów na boisku nie ma. Mam przed sobą statystykę z dzisiejszych zawodów i nie ma co myśleć o pozytywnym wyniku, jeżeli popełnia się 27 błędów i 21 rzutów niecelnych się oddaje. To jest w sumie 48 negatywnych akcji. Nie wiem, skąd to się bierze, zadaję sobie wiele pytań w głowie, wiele rzeczy mnie nurtuje. Naprawdę powiem Państwu szczerze, że oglądając ten mecz, to niejednokrotnie chciałem się przeżegnać nogą, bo co wyczynialiśmy na placu dzisiaj, to normalnie bije normalnie o pomstę do nieba. Walczyliśmy jak mogliśmy, ale nie wiem, chłopaki głowami gdzie byli, zero koncentracji, nonszalancja, indywidualne akcje. Do 15 minuty, gdzie około, nie pamiętam dokładnie, ale około do połowy pierwszej części spotkania mecz był wyrównany. Graliśmy, walczyliśmy, staraliśmy się, robiliśmy co mogliśmy. W drugiej połowie nie wiem, co się stało. Z tego miejsca przepraszam kibiców za naszą postawę, bo tak nie przystoi grać drużynie wojowników przed własną publicznością.
No nie dało się tego oglądać i jesteśmy tego świadomi, bo tak jak tutaj trener powiedział, że mnóstwo błędów było, mnóstwo nieskutecznych akcji i naprawdę tego się nie da oglądać i no miejmy nadzieję, że w następnych meczach będzie lepiej.